Jan Nowicki oraz Andrzej Grabowski poznali się na obozie dla uczniów szkół artystycznych. Andrzej pojechał tam odwiedzić swojego brata Mikołaja. Młody Grabowski znalazł się tam w grupie znacznie starszych od siebie chłopaków i tak poznał Nowickiego. Nowickiego i Grabowskiego wiele naprawdę sporo. Obaj nie pochodzili z wielkich miast i bardzo lubili literaturę. Zobacz też, smutne wieści z domu Andrzeja Grabowskiego. To już koniec. Córki bardzo się martwią. W książce Żyć jak wielki szł Andrzej Grabowski wspomina, że do dziś ma wyrzuty sumienia. Okazuje się, że aktor zignorował ostatniego, jak się okazało, S M S, a od przyjaciela. Nowicki pisał do Grabowskiego, jednak ten nie odpisał na jego wiadomość. Myślał, że zrobi to następnego dnia, ponieważ był na imprezie. Niestety Nowicki zmarł i mężczyźni nie zdążyli się już skontaktować. Poprzedniego dnia wróciłem z Nowego Jorku. Od razu poszedłem na trzydziestolecie Polsatu, które było transmitowane. W trakcie dostałem S M S, a od Janka i Ani, cieszymy się, że jesteś już w Polsce, bo widzimy cię w programie na żywo. Nie chciałem odpisywać w trakcie, bo tam wszystko kamery pokazują. Potem zapomniałem odpisać. Przyjechałem do domu, było późno, myślę, ach, jutro napiszę, zadzwonię do nich. Poszedłem spać. O wpół do ósmej rano telefon, Ania. Jezus, co jest? I jej rozpaczliwy głos w słuchawce, rozdzierający powietrze, Janek umarł. Miałem do siebie żal, że nie odpisałem mu na S M S, a nie zadzwoniłem. Skąd mogłem wiedzieć, że to ostatnia wiadomość? Nie narzekał na nic, był do końca szczęśliwym człowiekiem, no i umarł tak, jak sobie wymyślił, w ramionach ukochanej Anusi, wspomina Grabowski. Zobacz też, Grabowski skrytykował własne postępowanie. Teraz głos zabrały jego córki, a Andrzej Grabowski przeszedł spektakularną metamorfozę. Wszyscy byli w szoku, Zuzanna i Katarzyna zachwycają urodą. Andrzej Grabowski musi być dumny. Zdjęcie Jan Nowicki slash Prończyk slash Akpa.